Zwłoki są tak ciężkie, a my byliśmy pomordowani, że po prostu nie dało iść z tym ciężarem.
To już ostatni dzień walki dużych zorganizowanych jednostek Wojska Polskiego. Jedyni, którym udało się przetrwać ponad miesiąc walk z dwoma wrogami, to otoczeni z północy i południa żołnierze samodzielnej grupy operacyjnej Polesie generała Kleeberga. Dowódca niemieckiego czternastego Korpusu, generał Wittersheim, zamierza w dniu dzisiejszym okrążyć i zniszczyć Polaków siłami dwóch dywizji zmotoryzowanych. Przewagę w ludziach ma prawie dwukrotną, a w sprzęcie bojowym niemal niepoliczalną. Polacy nie dysponują już prawie żadnym cięższym uzbrojeniem. Generał Kleeberg nie zamierza się jednak poddawać. Chce ostatecznie zniszczyć trzynastą dywizję, z którą toczy walki od czterech dni, oraz zablokować świeże niemieckie oddziały, które nadeszły poprzedniego dnia z północy. Osłabionym i wykrwawiającym się Polakom zaczyna jednak już brakować amunicji.
Poszło kontrnatarcie znowuż, prawda, odzyskaliśmy teren, to znaczy generał Kleeberg odzyskał teren. Kościół w Woli Gułowskiej, który piątego października pięć razy przechodził z rąk do rąk, jako bardzo łakomy obiekt dający możliwość wglądu w pozycję przeciwnika, tak Niemcom, tak jak i nam. Dlatego tak zależało nam na tych wieżach kościelnych, bo stamtąd można było kierować tym ogniem.
W tym samym czasie, gdy Niemcy rozpoczynają atak na Adamów, na Wolę Gułowską wychodzi uderzenie polskiej sześćdziesiątej Dywizji Piechoty. Polacy wdzierają się na tyły niemieckich oddziałów, zajmują Helenów, atakując jednocześnie bardzo silnie umocnione stanowiska w klasztorze w Woli Gułowskiej. Polacy w swoim ataku podchodzą tak blisko pozycji niemieckich, że artyleria po obu stronach musi przerwać ogień, aby nie razić własnych żołnierzy.
Słychać jęki zabitych, wołanie o pomoc, to jest coś strasznego. Panowie, to, to trzeba no, być na miejscu i przeżyć, bo to trudno opisać. I w pewnej chwili widzę, jak major Bartula wstaje, coś tam krzyczy, oficerowie wstają i, i, i bagnet na broń i do natarcia.
Walka trwa kilka godzin. Ostatecznie Polacy zdobywają cmentarz i klasztor w Woli Gułowskiej.
No zdobyliśmy ten, to wzgórze. Kościół się palił, tylko iskry leciały z tych dachów. Zobaczyłem, że Niemcy uciekają właśnie tam gdzieś, a tam szła droga na Adamów. I pobiegłem w lewo przez taki lasek i strzelaliśmy ile się tylko dało za uchodzącymi Niemcami. I widziałem, jak Niemcy wskakują na ciężarówki i odjeżdżają.
Jednak polska dywizja piechoty ponosi w tych walkach duże straty. Ginie wielu żołnierzy i oficerów, między innymi ulubiony przez swoich żołnierzy major Bartula, trafiony kulą w skroń. Jego batalion w walkach o Wolę Gułowską stracił połowę żołnierzy. Na drodze do gajówki o nazwie nomen omen Ofiara, która jest punktem opatrunkowym, przybywa coraz więcej polskich i niemieckich żołnierzy, którym starają się pomóc polscy sanitariusze. Dowódca sześćdziesiątej Dywizji Piechoty, pułkownik Eppler, postanawia wykorzystać dotychczasowy sukces i uderzeniem na Harley'ów wyjść na tyły niemieckiej dywizji. Kiedy około godziny szesnastej Niemcy ruszają do ataku, Polacy bronią się tylko karabinami, pozbawieni wsparcia własnej artylerii, która nie ma już amunicji. Polacy wytrzymują niemieckie uderzenie i puszczają się na wroga w ataku na bagnety. Niemcy w panice uciekają z pola walki. Tymczasem druga część polskiego zgrupowania pułkownika Epplera zdobywa Harley'ów, niszczy niemiecką baterię i zaczyna zagrażać tyłom hitlerowskiej dywizji. Niemcy wycofują się, wstrzymując ogień. Ich dywizja poniosła klęskę.
Ja śmiertelnie znużony, zmęczony, wróciłem do gajówki, ona się nazywała Ofiara, w środku lasu. Stamtąd myśmy wyszli do ataku. Ja byłem tak zmęczony, ktoś mi powiedział, niech pan wejdzie do środka, to tam jakoś się pan prześpi. I ja tam wszedłem, było zapełnione chorymi, ale miejsce znalazłem pod stołem. I się położyłem i usnąłem jak kamień.
Na stację kolejową Krzywda, w której znajduje się stanowisko sztabu Grupy Polesie, spływają meldunki od poszczególnych oddziałów i od kwatermistrza. Generał Kleeberg staje w obliczu generalnego braku amunicji i wyczerpania swoich oddziałów. Kolejna niemiecka dywizja, która już rozlokowuje się na północy, wydaje się w tej sytuacji nie do pokonania. Generał Kleeberg łączy się telefonicznie z dowódcami poszczególnych dywizji i brygad, informując ich o podjętej przez siebie decyzji kapitulacji.
Większość z nich protestuje, wierząc, że po sukcesie dnia dzisiejszego uda im się poprowadzić żołnierzy do kolejnego ataku w dniu następnym. Generał Kleeberg zgadza się ostatecznie, by część oddziałów przebijała się na południe na własną rękę. Ale ostatecznie do tego nie dojdzie, z obawy przed zdziesiątkowaniem tych, którzy pozostaną. Generał wydaje polecenie skontaktowania się z dowództwem przeciwnika i zakomunikowania mu o podjętej decyzji kapitulacji polskich oddziałów. Dowódca niemieckiej dywizji, generał Otto, który dopiero co poniósł klęskę, jest zdziwiony i jednocześnie zachwycony. Na propozycję polskich rozmów odpowiada pełnym kurtuazji listem, w którym zaprasza polskich dowódców do siebie.
Rano jak się obudziłem, ktoś mnie przygniata, to ktoś umarł w międzyczasie i ledwo się wygrzebałem spod tych zwłok. I wtedy się dowiedziałem, że nastąpiła kapitulacja. To było coś nie, niezrozumiałego, nie tylko dla mnie, ale myślę dla wszystkich. No, nie mieściło się w głowie, jak to Polski nie ma. Pójdziemy do jakiejś niewoli. Człowiek był obłąkany.
Adamów, Gułów, Wojcieszków, Glinne i Burzec spływają tego dnia krwią żołnierzy pięćdziesiątej Dywizji Piechoty i ułanów z brygady Plis. Wieczorem niektóre kompanie liczą już tylko kilkunastu żołnierzy. Reszta poległa lub została ranna.
Defiladę zrobili w Alejach Ujazdowskich. Wtedy chyba pierwszy raz w życiu człowiek poczuł nienawiść. Autentyczną nienawiść. I to nie to prawda. Oni też wypełniali rozkazy, ale myśmy ich nie usprawiedliwiali. Absolutnie tym. Tylko straszna nienawiść.
Do stolicy przybywa Adolf Hitler, by w centrum Warszawy przyjąć wielką, zwycięską defiladę swoich wojsk. Podczas gdy jego żołnierze przegrywają pod Kockiem, Hitler z nieskrywaną radością obserwuje przemarsz swoich oddziałów. Na czas trwania defilady hitlerowcy nakazali Polakom opuścić wszystkie domy na trasie przejazdu, a samo miejsce uroczystości otoczyli szczelnym kordonem. Te warunki bezpieczeństwa nie wystarczyłyby, aby ocalić Führera trzeciej Rzeszy.
Na przewidywanej trasie konwoju Hitlera Polacy umieścili pod ziemią olbrzymią ilość ładunków wybuchowych. Losy drugiej wojny światowej wyglądałyby zupełnie inaczej, gdyby ładunki zostały odpalone. Niestety, prawdopodobnie obawa przed straszliwą zemstą na mieszkańcach Warszawy spowodowała, że zrezygnowano z dokonania zamachu. Niemcy do końca o niczym nie wiedzieli.
Trzydziestego piątego dnia wojny, piątego października, zaprzestała walki ostatnia wielka jednostka regularnych formacji Wojska Polskiego bijących się we wrześniu z dwoma wrogami. Samodzielna grupa operacyjna Polesie generała Kleeberga, która skończyła w tym dniu bitwę pod Kockiem, zwaną wówczas także bitwą pod Wolą Gułowską, usiłowała z dalekiego Polesia dojść z pomocą walczącej oblężonej Warszawie. Po drodze tocząc dwukrotnie, zwycięskie, walki z oddziałami Armii Czerwonej pod Jabłonią i Milanową. To tragiczny symbol polskiego września. To symboliczne losy oddziałów polskich, które musiały bić się albo między oddziałami niemieckimi i sowieckimi, albo z jednymi i z drugimi. Przypomnijmy dramatyczne losy samodzielnej grupy operacyjnej Kopu generała Orlika Rieckemana, który przez piętnaście dni bije się, przedzierając między oddziałami Armii Czerwonej. Taki był także polski wrzesień.
Panie generale, my, kapitulować to niemożliwe. No i niestety ten go przytulił, wziął go, powiedział, zobacz, ile mamy pocisków, po parę na, na karabin albo w ogóle nie ma, musimy skapitulować. Ten miał, płakał, a, a oficerowie w sztabie łzy wycierali z oczu.
Do szkoły w Serokomli, która jest miejscem dowodzenia trzynastej niemieckiej dywizji, pobitej poprzedniego dnia przez żołnierzy grupy Polesie, przybywa wraz ze swoimi oficerami generał Kleeberg. Niemcy ciągle jeszcze ostrzeliwują polskie oddziały. Nie mieści im się w głowie, że żołnierze grupy Polesie poddają się. W tym ostrzale Polacy ponoszą jeszcze duże straty. Generał Kleeberg ustala warunki kapitulacji z niemieckim dowódcą generałem Otto. Polski dowódca ostrzega lojalnie Niemców, że udzielił zezwolenia na przebijanie się oddziałom, które nie zechcą kapitulować.
Składając swój karabin, z którym nie rozstawałem się nawet na chwilę, ucałowałem go. W krtani coś mnie ściskało mocno, łzy grubymi kroplami spływały mi po twarzy. Płakałem. Trudno mi było w to uwierzyć, że to prawda. Przecież Niemców odparto na wszystkich odcinkach pola bitwy. Żołnierze chcieli się bić. Niektórzy prawie w szoku, z zaciśniętymi zębami, z bronią jeszcze w ręku, nerwowo kręcili się po lesie, jakby szukali jakiegoś wyjścia. U wszystkich widziałem łzy w oczach, a niektórzy płakali jak dzieci. Po kilku godzinach dół był załadowany bronią, przykryty ziemią i trawą i posadzone na nim rosły małe świerki. Chwilę tę przeżyłem chyba najgorzej w swoim życiu.
Rano Kleeberg wraca do swoich oddziałów i pisze ostatni rozkaz. Warszawa padła, nim doszliśmy. Mimo to nie straciliście nadziei i walczyliście dalej. Wykazaliście hart ducha i odwagę w masie zwątpień i dochowaliście wierności ojczyźnie do końca. Dziś jesteśmy otoczeni. Amunicja i żywność są na wyczerpaniu. Przywilejem dowódcy jest brać odpowiedzialność na siebie. Dziś biorę ją w tej najcięższej chwili. Każę zaprzestać walki, by nie przelewać krwi nadaremnie. Dziękuję wam za wasze męstwo, za waszą karność. Wiem, że staniecie, gdy będzie potrzeba.
Przyszedł rozkaz, żeby się po, pomyć, ogolić, schludnie, żeby wyglądać. Swoją broń to zakopowaliśmy, gdzie się tylko dało, bo mieliśmy do cholery zdobycznej broni niemieckiej. Pamiętam, że blisko kościoła, kościół już był spalony, stali niemieccy oficerowie, to chyba pułkownicy. I obok była taka kupa, na którą żołnierze nasi rzucali broń. Niemiecką broń. Nie, nie, trzeba przyznać, że Niemcy nas salutowali, bo to było y, poddanie i na honorowych warunkach. Co oni sobie myśleli, pewnie cholera, coś niedobrego, bo z wielkim chrzestem, z nieszczęściem, z zajadłością rzucaliśmy ten sprzęt niemiecki, wie pan, na tą kupę. To tylko chrzest się roznosił.
O godzinie dziesiątej następuje wymarsz do niewoli pierwszych polskich oddziałów grupy Kleeberga. Poddaje się ponad tysiąc dwieście pięćdziesiąt oficerów i około piętnastu tysięcy szeregowców.
Niemiecki generał Otto dopytuje się gorączkowo generała Kleeberga, czy kapitulują wszystkie oddziały. Kiedy ten potwierdza, dowódca niemiecki oddycha z wyraźną ulgą. To faktyczny koniec działań wojennych na terenie Polski znanych pod nazwą kampanii wrześniowej. W trakcie pięciotygodniowych walk poległo siedemdziesiąt tysięcy polskich żołnierzy i oficerów, sto trzydzieści tysięcy odniosło rany, około czterysta tysięcy dostało się do niewoli niemieckiej, a około dwieście tysięcy do niewoli radzieckiej. Za granicę do tworzonych na zachodzie polskich sił zbrojnych przedostanie się osiemdziesiąt pięć tysięcy ludzi. Straty agresorów były przez nich ukrywane i do dzisiaj nie znamy dokładnych liczb. Według oficjalnie podanych Niemcy stracili przeszło dziesięć tysięcy zabitych, trzydzieści tysięcy żołnierzy Wehrmachtu odniosło rany. Armia Czerwona straciła siedmiuset trzydziestu siedmiu zabitych i tysiąc osiemset sześćdziesięciu trzech rannych. Wszystko wskazuje na to, że dane te były zafałszowane i w rzeczywistości znacznie większe. Niemiecka armia w kampanii poniosła dotkliwe straty w sprzęcie. Zniszczeniu uległo około czterystu dział i moździerzy, przeszło tysiąc czołgów i samochodów pancernych oraz ponad trzysta samolotów. Straty te uniemożliwiają Hitlerowi dokonanie jesiennej inwazji na zachód. Dzięki temu Francja i Anglia zyskają czas, by przygotować się do wojny.
Niemcom ani Rosjanom nie udało się aresztować rządzących krajem i głównodowodzących siłami polskimi. Wszystkie instytucje rządowe zeszły do podziemia albo znalazły się u boku swoich sojuszników. Nikt nie podpisał z agresorami aktu pokoju i nie ogłosił zakończenia walk. Przeciwnie, już we wrześniu na zajętych terenach powstają, na razie niepowiązane ze sobą, liczne organizacje niepodległościowe. Scalone później stworzą najpotężniejszą podziemną armię świata. Mimo terroru obydwu współpracujących ze sobą na wszystkich szczeblach okupantów, nazistowskiego i komunistycznego, Polacy odbudują w podziemiu całe swoje państwo.
W podziemnych warunkach powstaną agendy rządowe i namiastka parlamentu z reprezentantami opcji politycznych, wydział sądowniczy, organizacje kształcenia i pomocy oraz przede wszystkim podziemna armia. Olbrzymi wysiłek włożono w działalność propagandową i informacyjną. Wydawano kilka tysięcy tytułów różnych czasopism, z których największe dochodziły do nakładu kilkuset tysięcy. Polacy będą również prowadzić z Niemcami wojnę psychologiczną. Jako jedyni na świecie wydadzą ulotki i pisma w języku niemieckim, kolportowane wśród hitlerowskich żołnierzy. W ramach podziemnego państwa powstanie też Rada Pomocy Żydom, jedyna organizacja podziemna w Europie niosąca systematyczną pomoc prześladowanym osobom pochodzenia żydowskiego.
W tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku podziemna Armia Krajowa liczyła ponad trzysta tysięcy stałych żołnierzy i była to największa podziemna armia w okupowanej przez Niemców Europie. Poza niezliczoną ilością zbrojnych wystąpień swoich regularnych oddziałów przeprowadzi ponad sześć tysięcy zamachów na różnych przedstawicieli okupantów. To daje średnio ponad trzy zamachy dziennie przez cały okres okupacji. Armia Krajowa przeprowadzi między innymi wywiad na rzecz aliantów oraz dokona kilkudziesięciu tysięcy aktów sabotażu.
Ja paliłem magazyny, ja wysadzałem pociągi urlopowe niemieckie, paliłem samochody na terenie Warszawy nawet. Przecież ja byłem cały czas w dywersji. No, to, to, to jakiś cel w tym był. No. I to była kontynuacja walki z Niemcami po prostu.
Polscy żołnierze w ramach regularnych sił zbrojnych będą walczyć prawie na każdym froncie drugiej wojny światowej. Ci, którzy uciekną z okupowanego kraju, będą walczyć na Zachodzie, w Afryce i na Dalekim Wschodzie. Ci, którzy przeżyją pobyt w rosyjskich łagrach, po wybuchu wojny radziecko-niemieckiej zasilą armie walczące we Włoszech oraz w Rosji i w Polsce. Nieliczni dojdą do Berlina.
Czy opowiadana w tej chwili, z tak długiej perspektywy, opowieść o polskim wrześniu powinna się kończyć sceną z szóstego października spod Kocka składania broni przez szesnaście tysięcy żołnierzy Samodzielnej Grupy Operacyjnej Polesie i ich odchodzeniu do niewoli niemieckiej? Całe terytorium Rzeczpospolitej jest już wtedy okupowane. Czy też taka pełna opowieść o polskim wrześniu nie powinna się kończyć kilkoma scenami pokazującymi inny oddział polski, dziesiątą Brygadę Kawalerii, pułkownika Maczka, która dziewiętnastego września w rozwiniętym szyku z licznym zdobycznym sprzętem przekracza granicę polsko-węgierską. Ten oddział odradza się później we Francji, a następnie w Wielkiej Brytanii. I już jako pierwsza polska dywizja pancerna wyzwala część Francji, Belgii i Holandii i przyjmuje kapitulację Wilhelmshaven. A w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pierwsza polska dywizja pancerna, już generała Stanisława Maczka, przejmuje władzę okupacyjną nad sześcioma powiatami Rzeszy Niemieckiej na zachodnich jej kresach i pełni tę służbę przez dwadzieścia cztery miesiące.
To inne czasy. Ja to już dzisiaj mówię, to nie, to nie moje czasy, nie mój świat w ogóle. Nie mój świat. Za długo człowiek żyje po prostu. Już nie powinien żyć. Bo, bo to nie mój świat. Tak sobie rozmawiamy, już nie na temat wojny.